Jesteśmy na Francji. Jest <clears throat> zero stopni, zero jeden. No i generalnie jest bardzo ślisko. Znaczy nie jest tragicznie ślisko, ale jest trochę ślisko. A z naprzeciwka właśnie zauważyłem, że któryś tutaj reeferem, czyli chłodnią się trochę rozpędził i przeszarżował, że tak powiem. Aż drogę zamknęli. Jedziemy tak do dwudziestu, trzydzieści, no to na godzinę. Leciałem chwilę obwodnicą dziewięćdziesiąt. Wprawdzie jest te puste, ale tutaj widzicie, prawy pas to jest takie grudki czarne. To jest lód. Na tym bardzo łatwo się pośliznąć. Ale po lewym pasie nie ma nic takiego. O, jest, jest, jest. Wyszedł sam, wyszedł sam. Podsypali mu piachem i wyszedł sam chłopak z dziury. Co mu się stało? Naczepa po prostu bokiem złapała lód. Bokiem złapała lód. No i to już wtedy święty Boże nie pomoże, <laughs> że tak powiem. W takich sytuacjach dobrze na przykład jak teraz jechać bliżej prawej, żeby nie jechać po prostu środkiem. Dobra, kończę, bo telefon dzwoni.